Powidła ze śliwek. Przepisy. Pamiętajmy, że mamy kilka wersji tych przepisów, dlatego dzisiaj kilka przepisów. Zacznijmy od tego najbardziej tradycyjnego. Potrzebujemy 2 kg dojrzałych śliwek węgierek, ponieważ właśnie ta odmiana jest najlepsza. Dojrzałych, miękkich, nawet mogą być troszkę pomarszczone. Zacznijmy od tego, że z 2 kg śliwek węgierek uzyskamy około 400 gram powideł. Tutaj niestety te straty, jeśli chodzi o masę, są duże, ale te 400 gram będzie bardzo skoncentrowane i bardzo smaczne, nie musimy tego używać dużo. Ale od początku śliwki myjemy, usuwamy pestki i możemy je pokroić na troszkę mniejsze kawałki, ale możemy też pozostawić je w całości. Następnie umieszczamy je w dużym, szerokim garnku z grubym dnem. Tutaj to grube dno jest bardzo ważnym elementem, ponieważ zapobiega przypaleniom. Smażymy bez przykrycia przez około 1,5 godziny, nie zapominając o mieszaniu. Nigdy nie zapominamy o mieszaniu. Ściągamy z ognia, studzimy, przykrywamy, odstawiamy w chłodne miejsce i następnego dnia znowu smażymy 1,5 godziny, tylko że tym razem na troszkę mniejszym ogniu i oczywiście troszkę częściej mieszając. To już jednak jest etap, na którym ta konsystencja jest o wiele gęstsza. Znowu studzimy, znowu przykrywamy, znowu odkładamy w chłodne miejsce i trzeciego dnia wszystko powtarzamy. Tylko że na jeszcze mniejszym ogniu, jeszcze częściej mieszając i smażymy je tylko około godziny. Pamiętajmy, żeby te powidła nie przywierały nam do garnka. I mamy gotowe powidła. Gorące powidła, ponieważ już są powidłami, przekładamy do czystych i suchych słoików. Tutaj niestety będą to około 2 małe słoiczki. Zakręcamy i oczywiście możemy pasteryzować. Więc wstawiamy słoiki do garnka, zalewamy je wodą, no właściwie do zakrętek i zagotowujemy na takim średnim ogniu. Po zagotowaniu jeszcze przez 10 minut gotujemy, tak żeby ta woda tak delikatnie bulgotała. Wyjmujemy, odstawiamy do góry dnem, aż wystygnie i mamy gotowe powidła śliwkowe, zrobione w sposób tradycyjny, bez cukru. Tutaj bardzo ważnym elementem tego smażenia jest oczywiście garnek. Jeśli na przykład używamy garnków wysokich, wtedy proces smażenia może trwać dłużej, o wiele dłużej. Ale kiedy na przykład robimy to na szerokiej patelni, na patelni o grubych ściankach, grubym dnie, to tutaj ten proces smażenia może trwać tylko godzinę. Coś bardzo fajnego, jeśli oczywiście nie chcemy poświęcać temu bardzo dużo czasu.
Więc niekiedy lepiej użyć kilograma śliwek, użyć patelni czy też bardzo niskiego garnka i smażyć je przez godzinę, przez półtorej godziny, niż na przykład użyć większej ilości śliwek i wysokiego garnka, co oczywiście powoduje, że musimy ich pilnować przez dłuższy czas. Ale każdy sposób jest dobry, żeby tylko powidła były dobre. Ponieważ możemy też zrobić powidła szybciej, smażąc je tylko raz oraz z cukrem. Więc powtarzamy proces. Śliwki myjemy, suszymy, wyciągamy pestkę, kroimy na przykład na pół, wkładamy do garnka. Możemy dodać na kilogram śliwek 2 łyżki wody, nie więcej, i zaczynamy gotować na małym albo średnim ogniu, bardzo często mieszając, tak żeby oczywiście nie doszło do przypalenia. I po około półtora godziny, albo raczej po tym, kiedy ta konsystencja będzie odpowiednia, sprawdzamy, czy jest słodko i jeśli ta słodkość jest na nieodpowiednim poziomie, możemy dosypać troszkę cukru, na przykład szklankę cukru. Nie przesadzajmy z tym cukrem, tutaj w przypadku powideł śliwkowych tego cukru nie powinno być zbyt dużo. I po dosypaniu cukru dalej je, można powiedzieć, podsmażamy, aż ten cukier się po prostu rozpuści. Oczywiście nie zapominając o mieszaniu. Wtedy, kiedy ta konsystencja będzie odpowiednia, czyli można powiedzieć, że sprawdza się to wkładając łyżkę, podnosząc te powidła i jeśli te powidła spadają takimi płatami z łyżki, to wtedy konsystencja jest odpowiednia. I wtedy powtarzamy słoik, pasteryzacja, spiżarka. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.